Zatem, dobra, trzy, dwa, jeden, start, ruszamy! I trzy i pół minuty! Oczywiście zaczyna mocno agresywnie i najpierw efektowne stopi z zawrotem udało się płynnie utrzymać. To najważniejsze przejście od razu do wysokiego wheelie. Wheelie z no-handerem przez moment, czyli ręce puszczone z kierownicy i efektownie wysoko, duży kąt do pionu, ale gdzie są wasze brawa? Dajcie brawa! On ma zaledwie czternaście lat, więc niech was usłyszy! No oczywiście, tak jak w każdym freestyle'owym sporcie, także w stancie zawodnicy prezentują indywidualny styl, różne kombinacje trików. Każdy zawsze dodaje coś od siebie, tworząc taką unikalną, jedyną w swoim rodzaju kombinację. Teraz na kierownicy i na siodełku oczywiście duże, duże brawo! Pa, pa, pa! Jarek także zachęca do tego, by bić brawa. Ładnie udało mu się utrzymać na razie bezbłędny przejazd, należy zauważyć. To jest to, o czym mówiłem wcześniej, teraz Stupi z nogami przed kierownicą, jeszcze puszczona ręka, ale gdzie są brawa? Była co prawda lekka powtórka, bo skończyła się trasa, to oczywiście w większości są triki inspirowane stuntem motocyklowym, bo tak najczęściej to wygląda. Stunt rowerowy jest takim punktem wyjścia dla niektórych, inni oczywiście zostają z nim na dłużej, ale nie ulega wątpliwości, że to wymaga wielu, wielu treningów, świetnego wyczucia równowagi. Teraz mały błąd, ale od razu udało się wrócić na siodełko i na pedały. I zobaczymy, ile czasu ma jeszcze ten zawodnik i kolejne wysokie wheelie, ok, minuta i czterdzieści pięć sekund. Jarek, minuta czterdzieści pięć, jest połowa czasu. A was poproszę jeszcze raz o brawa dla tego młodego zawodnika, zaledwie czternaście lat, niech on was usłyszy, halo! To jest Extreme Bike Tour, zawody Stunt Riding. Dziękuję teraz za doping publiczności, Jarek. Naprawdę niesamowite show w wykonaniu tego młodego zawodnika. Przypomnę, Jarek Skoczylas, zaledwie czternaście lat, reprezentujący Rzeszów. Więc musiał spory kawałek przejechać, by tutaj trafić do nas do Wodzisławia Śląskiego i móc zaprezentować się przed tak wspaniałą publicznością, jaką wy, drodzy Państwo, bez wątpienia jesteście. Pamiętajcie o tym, by wspierać zawodników od samego początku, do samego końca. To jest piękny handover! I to jest ten trik, o którym ja mówiłem, że wymaga sporej krzepy. W szczególności jest to trudne, gdy zawodnik nie waży za dużo. No, jak widać, Jarek na szczęście nie jest zbytnio sporych gabarytów. Jeszcze ma dużo czasu, ale gdy w wieku czternastu lat prezentuje tak niesamowity poziom, to strach się bać, co będzie potem. I on jest, przypomnę, trzecim zawodnikiem, okej. Jeszcze trzydzieści sekund, Jarek, trzydzieści sekund. A wy zachęćcie go brawami na te ostatnie pół minuty. Głośno, głośno, głośno! Wszyscy!
A my obserwujemy oczywiście pierwszą część finałowych przejazdów M T B Stunt Ridingu w akcji Jarek Skoczylas, aj, zdarzył się upadek, ale podnosi, więc brawo, brawo, za całym brawo i wszyscy klaszczemy, wszyscy dopingujemy jeszcze gdzieś tam spadł łańcuch, cóż za dramaturgia w tym przejeździe.
We begin, you feel it. Mannequins and we breaking the mold. Breaking out and we breaking
I zaraz będzie koniec czasu, dokładnie tak, czas już się skończył. Zatem podziękujcie mu wielkimi brawami, Jarek Skoczylas z lat czternaście Rzeszów. Duże, duże brawo!
The ladies are fly with the moment like
I teraz sędziowie będą mieli chwilę na to, by zapisać rezultaty, a my zapraszamy kolejnego zawodnika.
you used to make when everything used to hurt. It goes.
Będzie to Kajetan Pękala.
No time to rest. Just do your best.